Piotr Zelt wyjawia prawdę o relacjach z byłą żoną i córką. Zaskakujące słowa. Piotr Zelt ma nastoletnią córkę. W szczerym wywiadzie ze Światem Gwiazd otworzył się na temat relacji z Nadią oraz jej matką po rozwodzie. Pierwszy raz poruszył ten temat publicznie. Związek Piotra Zelta z Ewą Gawryluk. Piotr Zelt, będąc młodym mężczyzną, wiedział, że chce związać swoją przyszłość z aktorstwem. Dlatego dostał się do renomowanej łódzkiej szkoły filmowej, gdzie rozwijał swoje umiejętności. Właśnie tam, w wieku dwudziestu lat, po raz pierwszy spotkał Ewę Gawryluk. Przeznaczenie sprawiło, że zrodziło się między nimi silne uczucie. Z czasem Ewa i Piotr postanowili razem zamieszkać. Oboje pracowali w teatrach i ledwo wiązali koniec z końcem, ale mimo trudności byli szczęśliwi, kochali się i potrafili utrzymać dom. Ewa marzyła o ślubie i założeniu rodziny z Piotrem, jednak on miał inne plany na przyszłość. Choć oświadczył się Ewie, nie chciał myśleć o ślubie. Ewa Gawryluk i Piotr Zelt byli razem przez siedem lat. Ich związek zakończył się niedługo po zaręczynach. Ewa była zaskoczona takim obrotem spraw i bardzo przeżyła rozstanie z Piotrem. Narodziny córki Piotra Zelta. Z czasem Piotr związał się z Ewą Bujnowicz, którą poślubił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Ich małżeństwo trwało trzynaście lat i doczekali się córki Nadii. Niedługo po rozwodzie aktor znalazł szczęście z o dwudziestu jeden lat młodszą modelką, Moniką Ordowską, która chętnie towarzyszyła mu na wydarzeniach medialnych. Wkrótce okazało się, że Monika jest w ciąży. Para powitała na świecie córeczkę, a Piotr oświadczył się swojej wybrance. Jednak ich miłość rozpadła się, gdy aktor dowiedział się, że nie jest ojcem dziecka, prawdziwym ojcem okazał się model Rafał Sieradzki. Mimo tego Zelt nie zrezygnował z poszukiwania miłości i jeszcze tego samego roku związał się z Katarzyną Krawczyk. Teraz wypowiedział się o tym, jakie relacje ma ze swoim jedynym dzieckiem. Piotr Zelt o relacji z byłą żoną i córką.
Piotr Zelt wziął udział w wywiadzie ze Światem Gwiazd. Opowiedział w nim szczerze o swojej karierze i życiu rodzinnym. Aktor ma dziś szesnastoletnią córkę Nadię. Andrzej Sołtysik zapytał go, jak wyglądają jej relacje z jego rodzicami i o to, czy nastolatka potrzebuje jeszcze dziadka i babci. Nie jest źle, biorąc pod uwagę, ile się dzieje w wieku takiej szesnastolatki, jak dużo jest bodźców, jak dużo się zmienia. Wiesz, jak zmieniają się też priorytety. Chłopaki się pojawiają, jakieś pierwsze miłości, fascynacje, to wydaje mi się, że jej potrzeba kontaktu z dziadkami, również ze mną i z mamą, jej zaufanie do nas, komunikacja jest naprawdę w porządku, odpowiedział Zelt. Sołtysik wspomniał również o tym, że rodzice Piotra Zelta także są rozwiedzeni. W związku z tym aktor został zapytany o to, czy ten temat ma z córką przegadany i oczyszczony. Tak absolutnie, wiesz, no ja z moją byłą żoną gramy bardzo do jednej bramki, jeżeli chodzi o jej wychowanie. Ewa jest bardzo dobrą matką, ale też my świetnie się komunikujemy, jeżeli chodzi o wszystkie sprawy związane z naszą córką. Sam początek był trudny, natomiast to, jakby samo się ułożyło, jakby nawet bez umawiania się, zrozumieliśmy się, że interes córki to żeby była dobrze wychowywana i żeby była czuła się bezpieczna i zaopiekowana jest najważniejsze, powiedział. Poniżej możecie obejrzeć cały wywiad z Piotrem Zeltem.